Cześć kochani! Witajcie na kanale Mini Creatures World. W końcu nagrywam odcinek, który chciałam nagrać od tak bardzo dawna i chyba obiecywałam kilkorgu z Was w komentarzach, że taki filmik się pojawi, a jak zwykle minęło tyle czasu i go nie było, ale w końcu tak, dzisiaj zabrałam się za to i dzisiaj nagrywam filmik, w którym pokażę Wam mebelki, które wykonałam dla moich figurek. Także w dzisiejszym filmiku pokażę Wam łóżeczka, które zrobiłam dla LPS. I nie są to jedyne mebelki, które zrobiłam, ale większość mebelków sprezentowałam na urodziny mojej siostrze. Także z tego, co zrobiłam ostatnio, to Wam właśnie dzisiaj pokażę. Więc zapraszam do oglądania. Pierwsze mebelki, które chcę Wam pokazać, to takie łóżeczka. Wyglądają w ten sposób. Mówię łóżeczka, nie pokazałam drugiego, ale zaraz Wam pokażę drugie. Mają oczywiście poduszeczkę, kołderkę i materac. Materac z takiego materiału, z jakiego jest pościel, bo po prostu tak mi się podobało. <laughs> Wszystko jest szyte ręcznie i zajmuje mi to masę czasu. I tak wygląda to łóżeczko. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda z LPS. I wygląda tak. Uważam, że rozmiar jest w sam raz, bo planuję zrobić pokoik dla figurek i taki rozmiar łóżeczka jest w sumie największym rozmiarem, jaki pasuje. Wygląda to w ten sposób. Więc dla mnie taki rozmiar łóżeczka jest idealny. A jakbyście się zastanawiali, z czego jest wykonane to łóżeczko, to jest po prostu tektura introligatorska, zabezpieczona kilkoma warstwami kleju i lakieru, żeby po prostu to było trwałe. Pomalowana farbami akrylowymi. To było jedno łóżeczko, a drugie, które jest identyczne, tylko zrobiłam różową wersję kołderki. Jak widzicie, tutaj mi trochę przebił klej, bo na samym końcu zszycie zaklejam i to wygląda w ten sposób. To samo, jest kołderka, jest materac i dla LPS. O tak to wygląda. A kolejne łóżeczko, tym razem łóżeczko podwójne, wygląda w ten sposób. Łóżeczko piętrowe i to już wymagało ode mnie dużo <laughs> większego nakładu pracy. Jest wzmocnione tutaj, żeby się nic nie porozklejało. I tak samo mamy materace, poszewki, kołderki i poduszki. Tak to wygląda.
I akurat to łóżeczko naprawdę mi wyszło solidnie. Nie ma chyba szansy, żeby się w jakiś sposób popsuło. A tak to wygląda z LPS i szczerze powiedziawszy, to z tego łóżeczka jestem mega dumna. A ostatnie łóżeczko, które chcę Wam pokazać i było inspirowane zdecydowanie łóżeczkami księżniczkowymi. Tak, bo każdy ma w kolekcji pet shopa, który jest księżniczką. <laughs> Nie no, śmieję się. No w każdym razie pokazuję Wam. I wygląda, ups, przepraszam, w ten sposób. To łóżeczko zajęło mi tyle czasu, że nawet nie będę Wam mówić ile, bo nie pamiętam. Ma baldachim. Ma tutaj na górze takie ozdobne drewniane wstawki. Teraz już wiem, jakie błędy popełniłam robiąc je i <laughs> zrobiłabym je trochę inaczej. Ale i tak jestem z niego całkiem zadowolona, bo to był mój taki pierwszy, bardziej skomplikowany projekt, jeżeli chodzi o łóżeczka. Chociaż nie, robiłam kołyskę dla dziecka i z tymi takimi szczebelkami drewnianymi i to był hardcore. <laughs> No ale dobra. W środku są poduszki. Oczywiście kołderka, tym razem większa oczywiście. I materac. I dlaczego jestem taka dumna z tego łóżeczka? Bo materac tutaj jest mięciutki, jest zrobiony na gąbce i wystaje. Ja strasznie lubię w łóżeczkach, jak wystają materace ponad tutaj to obramowanie. Taki szczegół, ale jednak. To łóżeczko z zamysłu nie było podwójne, ono miało być dla jednego pet shopa, więc w sumie nawet nie wiem, czy się zmieszczą tutaj dwa pet shopy. Tutaj przy związaniu tych firan od baldachimu dokleiłam kokardki. O tak dla efektu. Myślę, że całkiem to fajnie wygląda. Teraz wsadźmy tam pet shopa, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Pancho. Oczywiście Pancho nie będzie stał na gąbce, ale może leżeć. I w ten sposób to wygląda. Więc rozmiar na takie fajne łóżko dla pet shopa jednego, spoko. A wsadźmy drugiego, bo aż jestem ciekawa. Czy drugi się zmieści? No, powiem Wam, że tak, że w sumie spoko. I tak się prezentuje. Wiem, że nie było tego za wiele, ale mam nadzieję, że niedługo będę mogła się z Wami podzielić czymś nowym, co zrobię. W każdym razie mam nadzieję, że spędziliście miło czas oglądając ten filmik. Może Was zainspirowałam, żeby samemu coś stworzyć, coś posklejać. To by było super. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia niedługo. Pa!